Siemka wszystkim, to znowu ja Filip. Dzisiaj chcę wam pokazać kolekcję gier. Dobra, jest spora, ale dobra. Pierwszą grą jest Assassin's Creed 1. Pewnie znacie. Drugą jest Call of Duty Black Ops. Trzecią grą jest Uncharted 2 Among Travels. Dobra, to jest Blast Angeles, w którą nie gram. Dwójka. Battlefield Bad Company 2. Mortal Kombat kontra VS, jakby to, DC Universe. Lost Planet 2. Pro Evolution Soccer 2010. Far Cry 2. Saints Row 2. No, dwójka. Grand Theft Auto 4. UFC 2009. To nie wiem, co to jest. To jest Mirror's Edge. Pewnie każdy zna. Boron. O, czekajcie, kolega dzwoni. Kamil, jesteś na wizji.
Co? Co jest?
Jesteś na wizji.
A, dobra. Siema wszystkim.
Jak widzicie, to Kamil. W opisie podam jego kanał.
No.
Dobra, czekaj. Następną.
To o czym gadamy?
Ja o grach. Pokazuję wszystkie swoje gry.
No, fajnie.
Tu jest Dead Rising 2.
Jak co to on, to ja też tak robię. Ja to pierwszy raz wymyśliłem, a właśnie dziaczek to tak jakby, nie tak, żeby tak miło trochę powiedzieć, a nie tak obraźliwie, tak skopiował tego ten pomysł.
A buziaczek ściągnął. Wyciągnęłem. Dobra. Następną grą jest Lego Star Wars 3. Następną Time Crisis 4. Lego Batman. Kurde, mam obsesję na temat tego. Heavenly Sword. Dobra, jeszcze dwie, trzy kupy gier. Ach. Słyszałem kamerę. Spider-Man 3.
No. To znak, że coś robię. <laughs>
Watchmen. Indiana Jones Lego.
Lego, Lego, Lego. Ciągle to samo Lego.
God of War Collection. Assassin's Creed 2.
Że dwa, ty tu. No dobra, spoko.
Edward. Datamation. Split Second. Killzone 3. Midnight Club. Dobra, ostatnia sterta gier.
Pamiętajcie, kanał Kamila będzie pod tym.
No.
Rainbow Six Vegas 2, Prince of Persia Zapomniane Piaski, AC Brotherhood, HWX, Resident Evil 5, 5 i Dark Sector. Dobra, to na tyle. Filmik miał około 3 minuty 45.
<laughs> No.
Dobra.
Cześć.
Komentujcie, subskrybujcie.
Cześć.
Łapka w górę. No, narazka.